Cześć, nazywam się Karol Bocian i opowiem Ci dzisiaj o Bubble. Jest to platforma do tworzenia aplikacji. Nie musisz w ogóle programować. Jest to tak zwana platforma no-code. Zobacz. Wchodzisz na stronę Bubble.io, rejestrujesz się tutaj za darmo, a potem klikasz sobie za pomocą myszki, przyciągasz różne rzeczy na Twoją planszę i budujesz swoją aplikację. Nie musisz w ogóle programować, jedynie klikasz i wypełniasz odpowiednie rzeczy. Oczywiście musisz używać też klawiatury. Niestety, za darmo możesz stworzyć tylko aplikację, ale nie możesz jej udostępnić. To już trochę kosztuje. Możesz zobaczyć to na zakładce płatność i widzisz tutaj, że darmowe jest oczywiście, ale nie możesz tego udostępnić. Dopiero jak zapłacisz $25 miesięcznie przy płatności rocznej, będziesz mógł zacząć z tego korzystać i uruchamiać dla innych. Są też wyższe plany, trochę droższe, nawet bardzo dużo droższe, ale na początku można zacząć od czegoś tańszego. Przede wszystkim na początku zacząć po prostu robić aplikacje. Znajdziesz tutaj też różne rzeczy. Przede wszystkim Bubble to ogromna platforma no-code, która umożliwia Ci robienie bardzo wielu rzeczy, od tworzenia takich aplikacji, włączenia mapek. Jest tu wiele pluginów, które możesz wykorzystać w swojej aplikacji, bo wiele osób już zrobiło dużo rzeczy, które możesz tu wykorzystać, podpiąć, zintegrować. To wszystko jest oparte o Azure i tam możesz łatwo skalować swoją aplikację właśnie za pomocą Bubble. W niektórych planach oni sami będą skalowali to za ciebie, wyłapywali, że o, tutaj jest duże obciążenie, więc musimy dać trochę więcej serwerów, trochę więcej pamięci. Tu widzisz pluginy, które możesz sobie dodać, na przykład Google Analytics. Nie zastanawiasz się, jak zaimplementować to na tej stronie, w tej aplikacji, tylko po prostu włączasz plugin, wpisujesz odpowiednie credentiale i klucze, które musisz tam podać. Działa. Będziesz widział swoją aplikację w Google Analytics. Są tutaj też takie ciekawe rzeczy jak workflowy. Możesz sobie wykonać konkretną akcję, która będzie działała i robiła się po kolejnych rzeczach. Na przykład klikasz przycisk, to wtedy wyślij maila, wtedy dodaj kogoś do bazy danych i tak dalej. I tak samo to, co jest tu ciekawe, to można odpalać sobie takie flowy, które będą odpalały się co jakiś czas, zeschedulować je, zaplanować, żeby co godzinę coś się wykonywało.
Na tej stronie znajdziesz wiele informacji, bo to jest ogromna już platforma. Tutaj są na przykład przykłady aplikacji, które zostały zbudowane za pomocą Bubble, więc możesz sobie dużo, dużo czytać. Na stronie z Marketplace, to co jest bardzo ciekawe, nie tylko możesz zarabiać na Bubble poprzez stworzenie nowej aplikacji i wrzucenie jej i zaproszenie tam użytkowników i zarabianie na masę różnych sposobów, ale możesz też po prostu tworzyć w Bubble te template'y, tak żeby sprzedawać je innym osobom, które używają Bubble do tworzenia, oraz tworzyć właśnie pluginy, robić pluginy płatne albo robić strony dla kogoś jako po prostu software house. Jest tu też przebogata biblioteka różnych materiałów, źródeł wiedzy o tym, jak zacząć robić w Bubble. Jak lubisz oglądać wideo, to tutaj znajdziesz tego naprawdę ogromnie dużo. Jak lubisz czytać na temat czegoś i później to robić, jest to naprawdę bardzo dużo informacji. I tak samo możesz też zapłacić za płatne szkolenia od Bubble'a i razem z nimi, nauczycielami od nich, stworzyć jakąś aplikację. To tyle na dzisiaj. <clears throat> W najbliższym czasie na moim kanale znajdziesz sporo materiałów na ten temat, bo chcę trochę lepiej poznać tę platformę. Jak ją będę poznawał, to będę pokazywał Ci, jak to działa. Zapraszam więc do kolejnych moich filmików. Dzięki. Hej!